Hej kochani, z tej strony Martyna. Dzisiaj znowu w ramach Kronik odpalimy sobie moje najnowsze konto, bo byliście tym zainteresowani i zobaczymy, czy coś się dalej zmieniło. I dostałam, słuchajcie, pieska w prezencie. To jest pierwsza rzecz, którą w ogóle dostałam. Żadnego kodu nie wpisywałam, więc też jestem zaskoczona, ale to całkiem, całkiem miłe i z tego co rozumiem, to ma chyba pasować do tego nowego... Nie, nie pasuje totalnie do tego nowego stroju, ale okej, mamy i dostałyśmy ostatnio taką bluzę, która jest w sumie dość w kolorze tej koszulki standardowej, więc nie jest najgorzej. Piesek słodki. Czy to jest taki piesek, który... Tak, to jest ten piesek, który chodzi. Więc no, powiem wam, fajny, fajny prezent. Staridera nie mam, ale patrzcie to. Patrzcie, jak oni to promują mnie. Niesamowite. Zostań prawdziwą gwiazdą. Powiem wam, za moich czasów czegoś takiego nie było. Ale no, całkiem niezła jazda. Wydaje mi się, że oni coś pozmieniali teraz w... O Jezu, zapraszajmy do klubu. Guys, ja nawet nie wiem, kim wy jesteście. Ja nie mogę tak po prostu wejść do klubu. Ja nie mam nawet Staridera. Jedyne, co my tu teraz mamy, to jakieś zadania, pierwsze lepsze, o których w sumie nie wiem, o co chodzi. I pierwsza rzecz, o której mi mówiliście, to to, że jesteście w szoku, że to Maja jest osobą, która prowadzi ten cały jeździecki splendor, skoro ona przecież była dziewczyną, która miała po pierwsze problemy finansowe, po drugie nie miała nigdy konia, po trzecie zawsze jeździła jakby na koniu jako osoba towarzysząca, więc prawdopodobnie też na koniu chyba nie umiała jeździć. I pamiętam, że nawet jak były te zadania, gdzie my jej załatwiałyśmy jej własnego konia, to ona się dopiero uczyła na nim jeździć. Więc jest to dla mnie dalej szokujące i to jest jedna rzecz, na którą zwróciliście uwagę i powiem wam, macie rację. To, że Maja jest w ogóle tym trenerem, to jest dla mnie totalna abstrakcja. Stajniami Morland zarządza Thomas i jego syn Justin. Justin czeka na ciebie w wewnętrznym dziedzińcu. Nauczy cię, jak opiekować się koniem. O, to jest kolejna rzecz. Mówiliście, że to jest trochę abstrakcja, że oni najpierw uczą, jak jeździć, a dopiero potem uczą, jak się tym koniem zajmować. I to jest trochę dziwne, ale tak chyba... Chociaż nie, tak chyba nie było zawsze. No i Justin po zmianie. I jedyne, co mnie teraz interesuje, to jak wygląda Angry Justin, czyli ten zły Justin. Co sądzicie o nim? Ja wam powiem, że nie wiem. Myślę o nim wszystko i nic. Szczerze, wygląda trochę jak jakiś księciunio, na przykład z Zaplątanych. Taki ma vibe trochę tego typka. Cześć, chyba jesteś tu od niedawna. No co ty. Mam na imię Justin, a ty Akiko, zgadza się? Miło cię poznać w stajniach Morland. Jesteśmy dumni z tego, że nasze konie są zadowolone. Posiadanie wierzchowca różni się od bycia właścicielem rowera czy auta. Trzeba nawiązać więź. Im więcej czasu spędzasz z końmi, tym łatwiej zauważysz, ile dajecie sobie nawzajem. Zacznijmy od podstaw opieki nad tymi wspaniałymi zwierzętami.
O mój Boże, i mój piesek w ogóle, jaki słodziutki. A, popłaczę się. Słodziak. Naciśnij głowę swojego konia. To jest w ogóle cały nowy tutorial, zapomniałam. Oto menu konia, za pomocą którego możesz wchodzić z nim w interakcję. Po prawej stronie znajdziesz opcję opieki nad końmi. No z jednej strony to menu kołowe w takich chwilach dla nowych graczy się przydaje, bo czasami przeciąganie tych wszystkich przedmiotów może być irytujące. Co to jest? Jeśli skończy ci się jedzenie, możesz się dokupić w sklepie z jedzeniem dla koni. Wow, jaka scena, okej. Mogę go napoić. Kiedyś było chyba maks 5 wiader wody, teraz macie aż 11. Jeśli skończy ci się woda, możesz nalać ją do wiadra, przeciągając ją ze swojego plecaka i upuszczając na studnię. Czy ktoś kiedykolwiek to Co to jest? The fuck? Boże, jak on na mnie patrzy, ten koń. Ja bym chciała użyć to dziwne coś. Okej. Sprawdzamy nastrój mojego konia. Nastrój mojego konia jest świetny. Tak wiem. Widzowie, była szybciutka przerwa na zamawianie pizzy, bo jest niedziela i będziemy jeść obiad wszyscy, <laughs> więc trzeba się przypilnować. Dobra, co ten Justin ode mnie znowu chce? Ale czy się coś wielce zmieniło? Chyba nie. Szkoda, że ta opcja zniknęła. Dobra robota, Kiko. Koń, który jest pielęgnowany każdego dnia, jest zdrowy, zadowolony i może biegać szybciej. Z kolei rumaki, którym brakuje codziennej opieki, stają się ociężałe, smutne i wolniejsze. Założę się, że Ej nie musi się bać o brak pielęgnacji. Siano można kupić w wielu sklepach, zwłaszcza w okolicach stajni. Na pewno umiesz już napełniać wiadro wodą ze studni. To możesz oczywiście zrobić za darmo. Możesz zdobyć szylingi za wykonywanie rozmaitych prac w stajni Morland. Dostępne zajęcia znajdziesz na tablicy ogłoszeń przy budynku stajni. Codziennie aktualizujemy listę, więc możesz do nas wpadać każdego dnia. O, patrzcie właśnie, jak wygląda mój dziennik w tej chwili. Uuu, bro. Jest ogromny. Przejrzyjmy go sobie, co wiemy o Alex. Moja znajomość z Alex zaczęła się wtedy, gdy Alex wpadła na jorwicki obóz jeździecki i pokazała mi stajnię. Koń Alex to Tinkan, no to nieźle, bo to totalnie się nie ima z prawdą. Koń Tinkan, data urodzin 5 kwietnia, miejsce zamieszkania Valedale, miejsce urodzenia miasto Jorvik, ulubiona potrawa pizza, umiejętności specjalne suchary, hobby, fitness, hip-hop. Co jej się stało? Linda Chanda. A moje spotkanie z Lindą miało miejsce na jorwickim obozie. Aha, okej. Tu się chyba nic nie zmieniło. Moje spotkanie z Lisą miało miejsce na jorwickim obozie. No serio. O, Lisa robiła kurs utrwalający, ponieważ miała straszny wypadek. Mhm.
Moje spotkanie z Anną miało miejsce na jorwickim obozie jeździeckim. No to jest bardzo odklejone dla mnie. Justin był pierwszą osobą, którą spotkałam, kiedy przybyłam do stajni Morland. Gówno prawda i powinni to poprawić. W ogóle co za bullshit największy. Jest bardzo miłym i pomocnym chłopakiem, ma wiele cierpliwości do nowych dziewcząt, które zazwyczaj po raz pierwszy dosiadają konia. Mówi się, że potrafi doskonale dopasować jeźdźca do konia, ja w to wierzę. Dlatego jeszcze bardziej jestem w szoku, że to nie on jest że to on nie jest tym trenerem faktycznym. No i Maja. Instruktorka, no tragedia. Do rodziny Mai należała przed laty ogromna posiadłość w urodzajnych hrabstwach. Skąd ty to niby wiesz? Ona ci nawet tego nie powiedziała. Jednak Get wykorzystała swoje podejrzane metody, by ją przejąć. Maja była małą dziewczynką, kiedy jej rodzina straciła dom. Przecinek, kropka. Już jako dziecko musiała przyzwyczaić się do spania w stajni lub w jakimkolwiek miejscu, gdzie się tylko dało. Maja nadal wierzy, że pewnego dnia uda jej się pomóc swojej rodzinie odzyskać to, co do niej należy. No to ma jakiś sens, ale to, że ona jest instruktorką, nie ma totalnie żadnego sensu. Poznaj Bobcats. Myślę, że ty i A możecie teraz podjąć się wyzwania. Za sklepami znajdziesz wybieg. Jedź tam i porozmawiaj z Lorettą, która jest współliderką klubu jeździeckiego Bobcat Girls. Jest trochę kąśliwa, ale niech cię to nie zraża. Ja słyszałam, że zmienili dialog, już nie jest taka niemiła. Poproś ją, by ci opowiedziała o zawodach w Morland. Coś mi ciągle wali po biurku i mam wrażenie, jakby biurko mi latało. Piękne są te cutsceny, po prostu hit. No i drugie, mój tata Thomas chce cię poznać. Chyba chce cię o coś poprosić. Obawiam się, że to może mieć związek z naszymi kłopotami. Pan Campbell, ten okropny szef firmy Get, robi wszystko, byle tylko się nas pozbyć. Dzięki temu będzie mógł zaburzyć stajnię, zburzyć i wybudować tu apartamenty. Próbujemy wymyślić jakiś sposób, by go powstrzymać, ale to strasznie podejrzany typ. Thomasa znajdziesz przy stajni. To jest twój tata. Czemu mówisz do niego? Oh my gosh, aż mi gra spadła. Wybaczcie, wybaczcie, coś musiałam kliknąć jakoś. Czasami mi się tak zdarza, mam dziwne fazy. Thomas się nie zmienił, jaki piękny był, tak jest. Dziękuję ci, Akiko, za szybkie przybycie. Sytuacja z panem Campbellem z Get wymyka się spod kontroli i potrzebuje twojej pomocy. Thomas Morland. Thomas jest dobrodusznym właścicielem stajni Morland. Razem ze swoimi pracownikami dba o to, by zapewnić wszystkim nowym miejscom wsparcie i komfortowe warunki jazdy. Thomas założył stajnię razem ze swoją żoną Katrin, a teraz przygotowuje swojego syna Justina, aby ten w przyszłości przejął rodzinny interes. Mi się wydaje, że my wtedy nic nie wiedzieliśmy już o Katrin, ale według gry już wiemy, mimo że widzimy go jakby po raz pierwszy. Jak się właśnie dowiedziałem, prawie przekonał Radę, że firma Get posiada prawa do naszej ziemi, dlatego zostało nam już niewiele czasu. Jego przerażający geodeci rozstawiają już sprzęt, dzięki któremu będą mogli sporządzić szczegółowy plan pomocy przy rozbiórce. Jestem prawowitym właścicielem tego terenu, ale potrzebuję czasu, żeby udowodnić to Radzie.
Pomożesz mi uratować stajnię Morland? Nie mogę nawet powiedzieć tak lub nie. Musimy opuścić pracę geodetów pana Campbella, żeby uzyskać na czasie. Campbella, no dobra, nie krzyczcie na mnie. Boże, w tle się dzieją rzeczy. Wystarczy, że wyłączysz ich sprzęt GPS. Ustawiałem go na terenie poza stajnią w stronę wzgórz za placem budowy. Zaznaczyłem na twojej mapie, gdzie mniej więcej możesz znaleźć ten sprzęt GPS. Powodzenia. Tutaj w ogóle w tej grze pierwszy raz poznałam, co to jest geodeta. Jezu, co ja mam z tym? Coś jest nie tak z moim biurkiem, słuchajcie. Mam wrażenie, że z dnia na dzień ono się zachowuje tak, jakby miało się złamać pod naporem wszystkiego. And I don't know why. Dobra, let's go! I jeszcze czas poznać Bobcat Girls. Hi, girl! Tak, jestem Loretta, niech zgadnę. Justin przysłał cię tutaj na naukę podstaw jeździectwa konkursowego. Pewnie, że tak. Wszyscy ze stajni Morland chcą dołączyć do mojego klubu. Lekcja pierwsza, Bobcaty przyjmują tylko najlepszych. Jeśli chcesz z nami jeździć, musisz na to zapracować. Lekcja druga, ćwicz, ćwicz i jeszcze raz ćwicz. Zawody poprawiają twoje umiejętności jeździeckie, pomagają w rozwoju twojego konia i wzmacniają naszą więź. Zanim przejdziemy do lekcji trzeciej, muszę poznać poziom twój i twojego... Jak twojego ma na imię? Tylko nie mów, że Pusio albo coś w tym stylu. A, dobrze, może być. Like... Mam muzykę z Get, więc trochę jestem przerażona. Mój klub zrobił na wybiegu tor treningowy. Spokojnie, to zupełne podstawy. Musisz tylko przed upływem czasu przyjechać pomiędzy flagami. Zobaczymy, co ty i Ej potraficie. Jeśli się zgubisz lub chcesz wrócić do stajni, dobra, dobra, podwózka, to nas moi. Ale fajne są te wsparcia, jakby coś tam co nieco robią. Skakać już umiem. Pamiętacie te czasy, gdzie trzeba było zapłacić za Star Ridera, żeby dostać zadanie, w którym uczycie się skakać? Bro. To były czasy, teraz już nie ma takich. To był jakiś poziom trudności. Teraz mam wrażenie, że do niego wracają w jakiś tam sposób. Ja to zrobiłam w 20 sekund, to naprawdę długo. Aha, no i zrobiłam to i co dalej? No, ale ja to zrobiłam, Loretta! Czy ty mnie nie lubisz? Czy tu jest coś zbugowane? Przecież przejechałam ten wyścig. No dobra, Loretta mnie nienawidzi, więc nie zaliczyła mi tego zadania i według niej nie przejechałam według czasu i kij mi w żyć tak naprawdę w tym momencie. Przykre to. Musieli coś popsuć chyba, że jakby Loretta nie zaliczyło jej się to. Może tak szybko przejechałam jak strzała, że wiecie, aż Loretta stwierdziła, że to jest kuźwa niemożliwe. Sorry! I wiecie, ona miała takie, Boże, to jest niemożliwe. I ja wtedy miałam takie, no bro. <laughs> Tylko spójrz na mnie, wyglądam na kogoś, kto jest prędkością i mój pies w ogóle biega tak szybko jak ja. Jestem mistrzem. No ale liczyłam, że czegoś więcej się dowiem od niej, a jak to zadanie jest zbugowane, to ja się nic od niej nie dowiem na ten moment. SSO, mistrzowie naprawiania błędów.
Wspaniale, świetna robota, jestem Ci wdzięczny. To ich trochę opóźni. Teraz nareszcie mam chwilę, by popracować nad dowodami, które będę mógł przedstawić Radzie. Co ja teraz zrobię, Akiko? Dokumenty prawne pana Campbella to dla mnie twardy orzech do zgryzienia. Jestem pewien, że powstrzymałbym go, gdybym tylko miał więcej czasu. Skoro chcę grać nieczysto, pokażę mu, że trafił na równego sobie. Przejdź obok kowala, kierując się w stronę wzgórz. Po drodze na zakręcie prowadzącym do placu budowy znajdziesz rozdzielnicę elektryczną. Być może uda Ci się włączyć ten paskudny billboard, odcinając prąd. Zaznaczę to miejsce na Twojej mapie. To powinno dać nam trochę czasu. Podoba mi się to, że on daje takie zadania obcej kobiecie. Ja nawet nie wiem, ile finalnie mam lat w tej grze, bo też to pozmieniali 10 tysięcy razy. Ale tęsknię za mordą pana Campbella na billboardzie, więc wam to jeszcze pokażę. No chciałam dalej polecieć z Bobcat, bo wszyscy pisali, że jest jakaś tam zmiana fabularna. Ale dupa, no. O mój Boże, jaki piękny, nie wytrzymam. Just, just look. Czy wy to widzicie? Dream home, twój wymarzony... W ogóle ja tu sobie nie wyobrażam bloków. Ja nie wiem, dlaczego on stwierdził, że to jest dobre miejsce, żeby zrobić bloki. Ciekawi mnie to. Na jakiej podstawie on stwierdził, że to dobry pomysł będzie. Pracowanie. <laughs> Bro, I'm amazing. I am the one. No na razie nic wielkiego się nie zmieniło, oprócz wielce zbugowanego zadania i tych dziwnych opisów w książce. Ja w ogóle pamiętam, że jak ja robiłam tą misję tutaj pierwszy raz, to ja myślałam, że oni jakoś reagują na nas i każą nam, wiecie, że nas łapią czy coś takiego. W ogóle ja kiedyś patrzyłam na tą grę totalnie inaczej, miałam wrażenie, że jest trudniejsza, ale może coś poprawili i oni faktycznie... Czekaj, Boże drogi. A? Czy Justin... Jezus, myślałam, że jest dwóch Justinów. Okej. O, mam zadanie z Mają w ogóle. Ciekawe. Haha, aż tutaj słychać krzyk tego furiata. Teraz mam trochę więcej czasu, tyle ile mi potrzeba. Nie musimy już oglądać tego wstrętnego billboardu. No i kochani, na tym zakończymy. Napiszcie, co sądzicie. I czy też już coś przeglądaliście? I czy warto w ogóle lecieć z tym dalej? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Miłego weekendu, Boże weekendu, miłego tygodnia i trzymajcie kciuki za mnie na kolokwiach. Bajo jajo!